Cześć, witajcie w nowym vlogu. E, właśnie jestem w drodze do domu, wyjeżdżam z Warszawy. Stwierdziłam, że nagram mm, vloga, trochę do Was pogadam. Nie wiem, czy tym razem też będzie coś się działo ciekawego w domu, ale mogę nagrać. Lubicie vlogi, pisałyście, że chcecie je coraz więcej e, i częściej, tak więc e, będę nagrywać. Dobra, jadę bezpiecznie, teraz jestem na światłach, więc wolę zachować więcej ostrożności i odezwę się do Was już jakoś później w trakcie drogi albo jak zajadę. Dobra, jestem już e, za Warszawą, zjechałam właśnie z ekspresówki i znowu <laughs> stoję w tym samym miejscu. Znowu jest korek, mam tylko nadzieję, że to żaden wypadek, żebym nie musiała nie wiadomo ile czekać. Pada, strasznie pada, jest brzydka pogoda. Jak wyjeżdżałam z Warszawy, to tak się troszkę chmurzyło, ale mimo wszystko było ciepło i ładnie. No ale nic, muszę czekać swoje. Mm, jadę do domu, nie wiem jakie plany na dziś. Miałam pewne, ale zobaczymy, czy się uda, bo jeżeli pogoda się nie poprawi, to niestety nie będę mogła ich zrealizować. No i tak, jadę, czekam, na razie stoję. Zobaczymy, ile to potrwa. Wiecie co? Stoję już chyba z dobrą godzinę, a przejechałam od ekspresówki jakieś dziesięć kilometrów może, może nie. O tej godzinie już powinnam być dawno w domu. E, za mną stoi e, pan e, w tirze i stwierdziłam, że podejdę, zapytam się, może ma C B Radio, to powie mi, co się stało, bo może skontaktował się z kimś. I okazało się, wiecie, że przez tą ulewę, co tak padało przed chwilą, osypała się ziemia na nasz pas i muszą teraz to wszystko sprzątnąć, więc zanim te koparki to wszystko, wiecie, zsuną, ogarną, posprzątają, zanim tyle naście, tyle dziesiąt, <laughs> kilkadziesiąt kilometrów korku jest teraz, więc zanim to wszystko ruszy, no to jeszcze pewnie trochę postoję. Powiem wam, że wyjechałam z Warszawy o godzinie piętnastej. Jest za piętnaście osiemnasta. Już dawno powinnam być w domu. Nie wiem, ile jeszcze czasu mi to zajmie, ale wychodzi słońce, więc mam nadzieję, że może chociaż wieczór będzie udany, tak jak planowałam.
Dobra, jestem w domu, dojechałam po czterech godzinach, niestety stania w korkach. Pierwszy raz w życiu chyba jechałam z Warszawy cztery godziny, no ale niestety bywa czasem i tak. Ogółem jestem już w domu, rozpakowałam się, wszystko porobiłam, trochę się ogarnęłam, poprawiłam makijaż i teraz uciekam na spotkanie z Klaudią. Jest piątek, więc może gdzieś pójdziemy, posiedzimy, mamy trochę rzeczy do obgadania. No i tak, odezwę się pewnie do Was już jutro, dzisiaj pewnie już nie będę nic nagrywać. Tak więc do usłyszenia niebawem. Cześć kochani, mamy dzisiaj niedzielę. Wczoraj się w ogóle do Was nie odzywałam, bo po prostu spędzałam czas z rodziną. Wrzucałam Wam różne przebitki, jak robiłam ruskie pierogi. Powiem Wam, że pierwszy raz w życiu jadłam ruskie pierogi, czyli takie, wiecie, z farszem z ziemniaków. I naprawdę mi smakowały. Myślałam, że jest to troszkę gorsze i nie będzie mi smakowało. <clears throat> Jednak naprawdę posmakowały mi. A więc tak wczoraj wyglądał mój dzień, spędzałam czas z rodziną, trochę chodziłam sobie koło domu, kosiłam trawę i nie miałam jakoś ani ochoty, ani wiecie, czasu, żeby siedzieć i, i coś tam Wam nagrywać. Dzisiaj jest niedziela, jako tako się pomalowałam. Jest to taki szybki makijaż, brwi zrobione byle jak, wiecie, tylko trochę podkreślone kitka, bo jest bardzo gorąco od samego rana, podobno mają być ogromne upały. Na buzi nałożyłam, zaraz Wam pokażę.
Zaraz Wam pokażę, bo też często pytacie. Na buzi mam dzisiaj ten produkt z Bell. Bardzo go lubię, jest to C C Cream i to jest hipoalergiczny krem. Ja mam zero jeden Porcelain. E, powiem Wam, że teraz, em, on może być troszeczkę przyjasny, ale ogółem, e, bardzo go lubię. Ma fajne krycie. Chociaż mi, powiem Wam szczerze, na kryciu nie zależy. Zależy mi po prostu na tym, aby on ładnie wyrównał kolor i to właśnie on robi. E, jest lekki, nie zapycha, bardzo fajnie sprawdza się właśnie teraz w te gorące dni, dlatego dzisiaj go po prostu nałożyłam. Jak wstałam, wyrównałam sobie kolor na buzi. E, tak jak mówię, zrobiłam tylko oczy i trochę podkreśliłam brwi, nic więcej. Uciekam na herbatkę, jadę w gości na herbatę i nie wiem, czy jeszcze później będę Wam coś nagrywać. Może tak, jeżeli czas na to pozwoli. A jutro, e, wracam do Warszawy, bo idę do pracy. Tak więc tak to wszystko się <laughs> prezentuje. Nic ciekawego się w ten weekend nie dzieje. Nie wiem, czy ten vlog będzie się Wam podobał, czy nie. No ale chciałyście, więc, e, nagrywam. Teraz uciekam i, e, do usłyszenia niebawem. Cześć, jestem już w Warszawie, dojechałam, e, dzisiaj na miejsce, zaraz wychodzę do pracy, zostało mi parę minut i po prostu chcę zakończyć tego vloga. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się jakoś tam podobał. Mm, nie było tutaj nic szczególnego, nic, e, szczególnego się nie działo. Mm, no ale mimo wszystko mam nadzieję, że nie był taki zły. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko. Mm, pa, pa!